Kitku! Mogę kitku pogłaskać. Nie chcę kitku. Jezu, tylko ona się narąbała.
Serit? Serin Stalin Sean?
Ele, Polska?
Et Evelyn Norgin.
Ej! Ej, przepraszam! Nie, zostawcie mnie! Uciekamy! Szybko! Nie, czemu nie można wyjść? Kurwa! Ale ja nie mogę uciec! Chciałam uciec!
Słowo daję, ostatni raz coś pożyczyłam.
Dzień dobry!
Zgubiłaś klucz, babciu?
Babciu!
Nie, patelnię.
Aha.
Że ja myślę, że ten drugi... On tam chyba leży.
No śpi. Ach.
Zdrowia tobie i sobie życzę.
Jezus, straszne. Wstajesz se rano, a tu babcia na ciebie patrzy. Ło, kurwa! <laughs> Myślałam, że to są skrzynki, że ja mogę coś z nich zdobyć. Dobra. Mordo, ja proponuję 22.
No i dogadaliśmy się.
No, łatwo.
Dobrze, pomogę ci. Gdzie jest ta studnia?
Ja umiem robić interesy. Ale jesteś piękna. Ona ma drugą fazę, czy coś? Czy to wszystko?
Odeszła. Na zawsze.
Aha. No nie gram na klawiaturze! Czego wy nie rozumiecie?
Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja.
Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub Luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie.
Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo. Ale z pustymi rękoma was nie puszczę. Weźcie chociaż to.
<laughs> No, oddałam.
Na szczęście.
No ja nie potrzebuję pieniędzy. On potrzebuje. Racja. Zaraz będziemy kwita. Ale słuchaj, ja teraz wezmę rzeczy, których tam nie potrzebuję. Ja je sprzedam. I ja będę miała pieniądze. A one nie, bo nie ma czego sprzedać, bo wszystko mu zabrałam.